No słuchaj mistrzu, mamy zadanie do zrobienia. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba pierwiastek z sześćdziesięciu jest A, B, C, D. O co chodzi i jak się za to zabrać? Wyobraź sobie, że masz pierwiastek z sześćdziesięciu i musimy oszacować mniej więcej, ile ta liczba jest warta. Aby rozwiązać takie zadanie, musimy znaleźć jakieś sąsiednie pierwiastki, których wartość bez problemu jesteśmy w stanie wskazać. Pierwiastkiem mniejszym od sześćdziesięciu, którego wartość znamy, jest pierwiastek z czterdziestu dziewięciu, ponieważ jest to ile? siedem. A liczbą większą od pierwiastka z sześćdziesięciu, którego wynik bez problemu znamy, no to pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, ponieważ jest to osiem. Tak więc widzimy, że pierwiastek z sześćdziesięciu jest liczbą, która znajduje się między pierwiastkiem z czterdziestu dziewięciu a sześćdziesięcioma czteroma, czyli jest to liczba, która de facto znajduje się pomiędzy siedem a osiem. Proste? No pewnie, że tak. Czyli odpowiedź C. Dzięki za dzisiaj. Obserwuj po więcej. Do następnego.